Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Miłosz i dzisiaj chciałem wam powiedzieć, że ściągam FIFA 13. Ściągnie się za 3-2 godziny, gdzieś tak o 20, o 23 się ściągnie, ale ja go robię na komputerze. No i właśnie chowam komputera. Mam nowy komputer, ale przepraszam. Właśnie o to chodzi, że będę też nagrywał z Minecrafta, z Minecraft. No i pewnie będziecie się cieszyć, bo będę też nagrywał z panem Kluską SG, czyli no, że tam z Minecrafta coś tam będę jeszcze nagrywał. No i to wszystko, to jest taki krótki film informacyjny. No i cześć wam wszystkim.